Jak sprawdzam, czy moja dieta ketogeniczna jest skuteczna? No oczywiście pierwsza sprawa to mój glukometr ciągłego monitoringu glukozy. Ten sensor sprawdza mi na bieżąco poziom glukozy we krwi i super, wiem, jakie posiłki mam jeść i jak reaguje mój organizm, ale druga sprawa to sprawdzenie poziomu ketonu we krwi, bo to właśnie ketony wytwarzają się wtedy, kiedy nie dostarczamy organizmowi węglowodanów, no a mózg potrzebuje troszeczkę glukozy, nawet dużo, do funkcjonowania i wtedy ciała ketonowe zaciągają ten tłuszczyk naszych tutaj zapasów i mamy energię właśnie z tego tłuszczyku. No i chudniemy, no i o to nam chodzi. A ja sobie sprawdzam ten poziom, taki cudo wynalazek znalazłem w internecie od sprawdzonego dostawcy na AliExpressie. Akurat nie przeszkadza mi to, 20 dni idzie. I powiem szczerze, że jestem zadowolony z wyników, nie, inaczej, jestem zadowolony z tego urządzenia, ale nie z moich wyników, bowiem przez te testy dla Was, o, takie małe urządzonko, to jest niestety kujka, musimy, tak samo kujemy jak podczas sprawdzania na typowych glukometrach, ale super, super sprawa. Monitorując poziom ciał ketonowych we krwi, będziesz dobrze wiedział, jak twoje ciało reaguje na ilość węglowodanów w ciągu całego dnia i możesz sobie sterować tym wszystkim. No i jest jak w samochodzie, dolejesz dobry olej, lepiej jedzie. Tutaj mamy posiłków, wrzucisz coś fajnego do żołądka, przez 1-2 dni, to się już dzieje, ta magia się dzieje, te ciała ketonowe są wytwarzane, jak tylko widzisz, że rosną, no to jesteś w siódmym niebie. U mnie niestety jest źle, ale ten dzień nadejdzie, będzie dobrze. Linka do mojego sprawdzonego sprzedawcy dodaję w komentarzach albo na Facebooku w opisie. Sprawdźcie sobie, to nie kosztuje za dużo, około 140 zł urządzenie z 30 paskami. Możesz sobie dokupić jeszcze paski za 80-90 zł, więc nie ma tragedii. Przez miesiąc codziennie możesz się nakuwać i sprawdzać, czy twoja ketoza jest prawidłowa. A, dorzucę jeszcze też linka do CGM-u mojego tutaj wbitego, bo szczerze mówiąc jestem zadowolony i czemu mam się nie podzielić tą wiadomością.